Statek dyplomatyczny Orzeł unosił się w bezruchu w przestrzeni nad Aseron dziewięć, planetą uznaną przez Radę Galaktyczną za punkt stabilizacji strategicznej. Metaliczna powierzchnia kadłuba odbijała zimne światło pobliskiego słońca, a wewnątrz, w centrum dowodzenia, panowała nerwowa cisza. Kapitan Daria Szymańska siedziała na fotelu dowódczym, palce splecione na kolanach, oczy wpatrzone w holograficzny obraz zebrania Rady. Po raz trzeci żądamy interwencji, powtórzyła ambasadorka Kowalska z biura O N Z, jej głos dźwięczał chłodno, lecz z ledwie powstrzymywanym gniewem. Mamy nagrania, relacje świadków, dane satelitarne. Kolonie w sektorach Lira trzy, Korynt B i Olsan dwanaście zostały zaatakowane. Ludzie zostali porwani. Dzieci. Całe rodziny. Na ekranie pojawiła się odpowiedź przedstawiciela rasy Warn. Jego oczy, skryte za przezroczystymi powiekami, nawet nie mrugnęły. Nie wykazano jednoznacznej winy żadnego członka tej rady. Być może chodziło o nielegalne osady. Prawo mówi jasno. Prawo nie mówi nic o porywaniu pięciolatków. Wrzasnęła Kowalska, a sala pełna różnych istot organicznych i syntetycznych zadrżała lekko od napięcia. Daria zamknęła oczy i zacisnęła zęby. To nie była pierwsza taka sesja. Od miesięcy ludzkie kolonie były niszczone systematycznie, jakby ktoś chciał sprowokować reakcję. Ale Ziemia wciąż powtarzała mantrę dyplomacji. Pokój. Współpraca. Sojusz. Za Darii plecami włączył się cichy sygnał prywatnej transmisji. To był przekaz zaszyfrowany tylko dla niej. Jej prawa ręka, porucznik Karol Wojciechowski, podał jej tablet z zawartością. Na ekranie pojawiły się zdjęcia. Ruiny osady na planecie Velos siedem. Spalone namioty, zwęglone ciała dorosłych. I rząd dziecięcych butów ułożonych w równą linię przy krawędzi lądowiska. Każda para butów była inna. Każda należała do dziecka, którego już nie było. Daria oddychała głęboko. Przełknęła ślinę. Nie pozwoliła sobie na łzy. Nie teraz. Kapitan, i odezwał się Karol szeptem. To był skarń. Mamy potwierdzenie z sygnałów biologicznych i resztek materiałów plazmowych. Ilu? Cała kolonia. czterysta trzydzieści siedem osób. W tym sto trzydzieści dwie dzieci. Daria skinęła głową i odsunęła tablet. Spojrzała z powrotem na salę obrad. Rada debatowała o etyce granic terytorialnych, jakby to były partie szachów. Gdyby zamknęła oczy, mogłaby udawać, że to tylko zły sen. Ale nie mogła już udawać. Wstała. Oficjalnie kończymy misję obserwacyjną, powiedziała cicho, ale jej słowa zostały przetłumaczone i odebrane przez wszystkie stacje nasłuchowe. Orzeł opuszcza orbitę Aseron dziewięć i wraca do przestrzeni wewnętrznej Ziemi. Z dniem dzisiejszym zawieszamy udział w Radzie Galaktycznej.
Przez moment panowała cisza. Potem odezwały się głosy protestu. Krzyki, pytania, groźby. Ale Daria już ich nie słuchała. Wyszła z sali dowodzenia i udała się prosto do hangaru. Tam, w stalowym półmroku, czekał na nią inny człowiek. Zgarbiony, z zarostem i brudnymi rękami. Kamil Grabowski, a powiedziała Daria. Kapitanie. Widziałeś Velous? Widziałem. I więcej. Masz ludzi? Mam. I mamy pamięć. I gniew. Zaczynamy? Zapytała bez cienia uśmiechu. Już za późno, by nie zaczynać. W tej chwili gdzieś daleko, na rubieży, pewien chłopiec trzymał w ręku rysunek swojej matki i patrzył przez kraty na dwóch skarnów, którzy się z niego śmiali. Jeszcze nie wiedział, że ci skarnowie nie dożyją świtu. Bo ludzie właśnie przestali się uśmiechać. Ziemia wciąż udawała, że wszystko było w porządku. Oficjalne komunikaty rządowe mówiły o trudnych negocjacjach, o utrzymywaniu dialogu i niezwykle złożonej sytuacji międzynarodowej. Dziennikarze cytowali polityków, którzy apelowali o cierpliwość i niewznięcanie paniki. Ale prawda była zupełnie inna. W podziemiach sztabu strategicznego w Warszawie, dziesięć poziomów pod powierzchnią, pracowały dziesiątki analityków i oficerów operacyjnych. Holograficzne mapy kosmosu pulsowały czerwienią i błękitem, przedstawiając setki punktów strategicznych, których status zmieniał się z minuty na minutę. Przy jednym z terminali siedziała Maja Nowicka, była oficer wywiadu, obecnie główny strateg specjalnego zespołu Sierra. Miała krótkie, ciemne włosy, ostre rysy i oczy, które od miesięcy nie znały snu. Właśnie kończyła analizę przesyłu, który otrzymała od Kamila. Na ekranie pojawił się obraz satelitarny z rubieży, konwój pojmanych, ludzi prowadzony przez oddziały Skarna. Zbliżenie na twarze. Chłopiec. Może siedem lat. Z siniakiem pod okiem, trzymający coś w rękach. Maja zamarła. Powiększyła fragment obrazu. To był rysunek. Rysunek przedstawiający kobietę w zielonym mundurze, trzymającą za rękę chłopca z uśmiechem na twarzy. Pod spodem napisany krzywo tekst, mama wróci. Maja zacisnęła szczękę. Wstała, podeszła do interfejsu komunikacyjnego i wprowadziła identyfikator Kamila Grabowskiego. Połączenie natychmiast przeszło przez szyfrowany kanał. Po chwili, w półcieniu bunkra na planecie Dalar V, pojawiła się znajoma sylwetka. Kamil był brudny, zmęczony, ale żywy. Maja. Widziałam materiał. I potrzebuję potwierdzenia. Ilu was tam jest? Wystarczająco, by rozpocząć. Za mało, by skończyć. Nie skończymy tego tu. Ale zaczniemy wszędzie. Maja spojrzała w bok, gdzie jej współpracownik już szykował pakiet poleceń. Przekaż wszystkim kontaktom.
Wchodzimy w faza czwarta. Potwierdzam, opowiedział Kamil. Ale jest coś jeszcze. Słucham. Skarnowie eksperymentują na dzieciach. Maja zesztywniała. Masz dowody? Mam świadka. I próbki. Biolodzy z sekcji R potwierdzili. Coś robią z ich D N A. Cisza trwała kilka sekund. Potem Maja wydała kolejne rozkazy. W całym systemie wojskowym Ziemi odezwał się ukryty protokół o kryptonimie Jericho zero. Na orbicie Marsa statki bojowe zmieniły kursy. Na Księżycu aktywowano magazyny, których istnieniu zaprzeczano przez dekady. W pasie asteroid czujniki nasłuchowe nagle przestały odpowiadać. W przestrzeni nic się nie zmieniło. Ale coś w niej zadrżało. W głębokiej ciszy, jak przed burzą, planeta ludzi przestała mówić. I zaczęła planować. W bunkrze Kamil zbliżył się do Mai. Wiedziałaś, że tak się skończy. Wiedziałam, odparła. Ale miałam nadzieję, że nie. Nadal mamy chwilę, by się zatrzymać. Nie, Kamil. Świat się zatrzymał, gdy pierwszy chłopiec został wyciągnięty z łóżka o trzeciej w nocy przez szponiaste dłonie. Zapadła cisza. W końcu Maja spojrzała mu w oczy. Wracaj. I bądź gotowy. Zawsze byłem. Połączenie się zakończyło. W tym samym czasie na pokładzie krążownika Skarna oficerowie rasowi debatowali nad kolejną ekspedycją na ludzkie terytoria. Nie wiedzieli, że wszystkie ich transmisje były właśnie przekierowywane do zaszyfrowanych węzłów w sztabie strategii ludzkości. Nie wiedzieli, że za chwilę ich systemy komunikacyjne padną. I nie wiedzieli, że człowiek, którego kiedyś zostawili na śmierć, był teraz tym, który ich odnajdzie. Cisza trwała jeszcze tylko chwilę. Potem miała nadejść burza. Nad planetą Zentar dwa unosiła się stacja Galaktycznej Rady, monumentalna konstrukcja z czarnego metalu i przeźroczystych kopuł, która miała symbolizować jedność ras i pokojową współpracę. W rzeczywistości była miejscem niekończących się debat, pustych gestów i iluzorycznych porozumień. Tego dnia sala obrad wypełniona była delegatami z kilkudziesięciu systemów. Reprezentanci Skarnów siedzieli jak zwykle po stronie wschodniego pierścienia, z ramionami skrzyżowanymi, z pyskiem napiętym od znudzenia. Tuż obok nich przedstawiciele rasy Drej, oślizgłych, długoszyich istot, kiwali się z zadowoleniem, oczekując kolejnych opóźnień głosowania. Ludzi nie było. Puste miejsca w sektorze ziemskim ziały chłodem. Przez pierwsze piętnaście minut nikt nie zareagował, uważając to za techniczne opóźnienie. Ale po pół godzinie delegat z rasy Telaren wstał i, nie mogąc powstrzymać zgryźliwości, zapytał. Czy ludzie znowu się obrażają?
Czyżby czuli się niedocenieni? Rozległ się cichy śmiech, przypominający syk pary i chrupot rozgniatanych insektów. Jednak w tej samej chwili w centrum sali pojawiła się nieoczekiwana transmisja. Nie była zarejestrowana w żadnym protokole. Nie przeszła przez żaden kontrolowany kanał. Obraz był surowy. Bez filtrów. Bez ozdobników. Twarz kobiety. Ludzka twarz. Daria Szymańska. Stała w zbroi bojowej, za nią widniała panorama orbitującego wokół czarnej gwiazdy niszczyciela klasy Wilk Alfa. Patrzyła prosto w oczy każdego delegata. Przez lata prosiliśmy. Błagaliśmy. Czekaliśmy. Jej głos był spokojny, ale niósł w sobie echo czegoś głębszego. Zimnego. Kolonie zostały zniszczone. Dzieci porwane. Eksperymenty przeprowadzone. A wy debatowaliście. Przerwała, by spojrzeć na coś poza kadrem. Nadszedł czas, byście zrozumieli jedno. Światło za jej plecami zmieniło kolor. Czerwień ostrzegawcza pulsowała rytmicznie. Ziemia nie jest już waszym sprzymierzeńcem. Ziemia nie jest już waszym partnerem. Ziemia nie jest już w Radzie. Twarz Darii zniknęła. W sali zapanowała absolutna cisza. Minęła minuta. Druga. I wtedy stacje komunikacyjne na całym obwodzie stacji przestały odpowiadać. Zgasły przekaźniki. Zamilkły tłumaczenia. W tym samym czasie w najdalszych systemach rubieży stacje handlowe, które zwykle nadawały oferty i dane kursów transportowych, nagle ucichły. Transportowce zniknęły z radarów. Całe ludzkie sektory wyparowały z sieci. Nie było sygnałów, nie było kodów dostępu, nie było odpowiedzi na żadne transmisje. Jakby ludzkość zapadła się pod ziemię. Ale to nie było zniknięcie. To było odcięcie. W bunkrze pod powierzchnią Dalar V Kamil przeglądał nową serię danych przesłanych przez Maję. Mapy sektorów świeciły teraz na czerwono. Wszystkie punkty strategiczne skarnów zostały zidentyfikowane, oznaczone i oznaczone do wyłączenia. Nie zniszczenia. Jeszcze nie. Wyłączenia. Jakie mamy cele priorytetowe? Zapytał Kamil. Infrastruktura komunikacyjna. Porty zaopatrzeniowe. Centralne przekaźniki orbitalne. Tylko to. Maja spojrzała mu prosto w oczy. Na razie. Odsunęła się i aktywowała transmisję na wewnętrznym kanale dowódców operacji. Z dniem dzisiejszym flota cienia przechodzi w stan gotowości bojowej. Dla wszystkich oddziałów. Rozpoczynamy operację Milczenie. W tej samej sekundzie, gdzieś w cieniu orbity planety Xernos, dwie ludzkie fregaty zakamuflowane przez nową technologię Szron przecięły linię transmisji energetycznej pomiędzy stacjami skarnów. Nie było wybuchów. Nie było alarmów.
Stacje po prostu przestały działać. W ciągu dwóch godzin trzydzieści osiem planet Skarnów straciło łączność. A nikt jeszcze nie strzelił nawet jednej kuli. Tego dnia galaktyka po raz pierwszy od tysiącleci zadrżała w niepewności nie z powodu wojny, ale z powodu czegoś gorszego. Z powodu ciszy. I tego, co mogło się kryć za nią. Uśmiechy w Radzie zniknęły. Ludzie nie odchodzili. Oni po prostu przestali rozmawiać. W galaktycznych rejestrach komunikacyjnych widniała dziura. Przestrzeń zajmowana przez ludzkie kolonie i stacje została całkowicie odcięta od reszty cywilizacji. Żadne wiadomości nie przechodziły. Żadne odpowiedzi nie wracały. Nawet statki, które próbowały przebić się przez pasy asteroid graniczne, nie wracały. Rasa Skarni, która jeszcze miesiąc wcześniej traktowała ludzkość z otwartą pogardą, zebrała specjalną radę wojenną na swoim głównym księżycu operacyjnym Drakkar pięć. Dowódca Arken Mor, pokryty pancerzową skórą o barwie ropuchy i z oczami jak wypalone słońce, uderzył szponiastą dłonią w stół z krystalicznego metalu. Gdzie są ludzie? Warknął. Ukrywają się, odparł jego taktyczny doradca. To znana u nich metoda. Użalanie się. Sabotaże. Potem wracają i błagają o miejsce w Radzie. A więc pozwólmy im wrócić, prychnął inny z oficerów, młodszy, porywczy. Oferujmy pozorne negocjacje, zażądajmy ukłonów. Ich cywilizacja opiera się na dumie. Upokorzmy ich jeszcze raz, a może... Gdy to mówił, wszystkie systemy komunikacyjne Drakkar pięć wyłączyły się. Nagle. Jednocześnie. Światła przygasły. Zabrzęczały czujniki bezpieczeństwa. W centrum sali narad pojawił się obraz. Nie z ich systemu. Nie z żadnego znanego kanału. Po prostu pojawił się. Była to ciemna sala. Tło niewyraźne. Jedynie sylwetka mężczyzny w cieniu. Jego twarz była częściowo oświetlona. To był człowiek. I mówił. Zostaliście ostrzeżeni. Jego głos nie był głośny, ale niósł w sobie zimny rezonans, jakby każde słowo ważyło więcej niż tona stali. Od lat wiedzieliście, co robicie. Wiedzieliście, gdzie uderzacie. Kiedy zabieraliście nasze dzieci, nie szukaliście pokoju. Szukaliście naszej reakcji. Głos zawisł w powietrzu. Teraz ją otrzymacie. Zamilkł. Obraz zniknął. I w tej samej chwili cała orbita Drakkar pięć została ogarnięta impulsami elektromagnetycznymi. Systemy wentylacji padły. Osłony energetyczne zgasły.
Stacje orbitalne Skarnów eksplodowały po kolei w absolutnej synchronizacji. Nie było ostrzałów. Nie było flat. Tylko wyłączenie. A potem zapadła ciemność. Na ziemi, w sali operacyjnej pod Andami, Maja Nowicka obserwowała dane w czasie rzeczywistym. Obok niej siedziała Daria Szymańska, już bez munduru dyplomatycznego, w czarnej kamizelce dowódczej. Drakkar padł? Zapytała Daria bez emocji. Wszystkie przekaźniki zgasły. Straty. Zero po naszej stronie. Z ich e nie wiemy. Nie odczytujemy niczego. Daria skinęła głową. Wypuść następną falę. Tylko sektor Alfa, siedem. To są ośrodki szkoleniowe. Tym lepiej. W oddzielnym pomieszczeniu, gdzie panował półmrok i cicho tykały serwery, Kamil przyglądał się przygotowanej transmisji. Tym razem miała zostać nadana wprost do Galaktycznej Rady. Obraz nie miał być brutalny. Miał być ostateczny. Wszedł do studia, włączył kamerę i spojrzał prosto w obiektyw. To nie jest wojna. Zamilkł, dając czas na przetworzenie słów. Wojna wymaga równowagi. Dwóch stron. Was już nie ma. Wcisnął wyślij. Transmisja pojawiła się jednocześnie na dwudziestu siedmiu stacjach dyplomatycznych, w centrum obrad Rady i w stacjach cywilnych kilkunastu ras sprzymierzonych z Skarnami. Panika była natychmiastowa. Ale nikt nie mógł już tego zatrzymać. Ziemia wydała ostatnie ostrzeżenie. I wiedziała, że nie trzeba będzie go powtarzać. Pierwsze ataki nie przypominały niczego, co galaktyka znała wcześniej. Nie było ostrzeżeń. Nie było floty rozciągniętej w szyku bojowym. Nie było błyskających dział plazmowych. Ziemianie nie przylecieli z transparentami zemsty ani z transparentami pokoju. Przyszła cisza. A potem ciemność. W systemie Kalveran, znanym z przetwórni materiałów organicznych i wielopoziomowych kolonii zarządzanych przez Skarnów, tysiące istot pracowały, nieświadome nadchodzącej katastrofy. W jednej chwili wyłączono wszystkie systemy, zgasły światła, wygasły kontrolki, zamilkły automaty. Generatory awaryjne uruchomiły się na dwie sekundy, wystarczyło, by operatorzy zobaczyli na ekranach znajomy znak. Trzy czerwone linie ułożone w literę versus. Symbol ziemskiej floty specjalnej. I wtedy wszystko zgasło. Na orbitach planet zidentyfikowanych jako cele priorytetowe aktywowano nanodrony klasy Widmo. Przez lata twierdzono, że są jedynie prototypem. Były zaawansowane do tego stopnia, że nawet niektóre ludzkie satelity nie potrafiły ich wykryć. Teraz przelatywały przez instalację wroga niczym cień. W ciągu piętnastu minut planety Kirel, Doumes i Waret straciły łączność z całym sektorem. Centralne serwery Skarnów próbowały uruchomić zapasowe systemy.
Zainstalowane tam sztuczne inteligencje analizowały sytuację, ale żadna nie potrafiła znaleźć logicznego źródła awarii. Wreszcie jeden z algorytmów zidentyfikował, że to nie przypadek. To była operacja. Planowana, metodyczna, doskonale zsynchronizowana. I była ludzka. Na pokładzie jednego z niewielkich, czarnych jak noc statków klasy Kruk, Kamil siedział w fotelu głównego operatora. Wokół niego cicho szumiały panele. Potwierdzam zanik przesyłu danych na Doumes, i powiedział technik. Przechodzimy do następnego celu, odparł Kamil. Obok niego siedziała Maja w hełmie z opuszczonym wizjerem. Wiesz, co mnie najbardziej przeraża? Zapytała nagle, patrząc w ekran. Że to działa. Odpowiedział Kamil bez wahania. Że nie mam w sobie cienia żalu. Spojrzał na nią. Bo nie ma już miejsca na żal. Z tyłu odezwał się jeden z młodszych operatorów. Odbieramy transmisję z Kirel. Ostatnie słowa dowódcy Skarnów. Włącz. Na ekranie pojawił się rozmazany obraz. Było ciemno. Gdzieś z tyłu palił się ogień. Obok kadru leżało ciało. Postać pokryta krwią trzymała się za gardło. Ledwo mówiła. Myśleliśmy, że są słabi i że się boją. W tle wybuchła jedna z turbin. Obraz zgasł. Maja i Kamil milczeli. Cisza była głośniejsza niż wszystko, co powiedzieli do tej pory. W tym czasie na ziemi Daria stała na szczycie wieży dowodzenia bazy Antares, spoglądając na zmienione niebo. Na orbicie wokół planety unosiła się flota. Cicha. Ukryta. Gotowa. Za nią wszedł młody oficer, niosąc tablet. Mamy raporty z pierwszej fali. Straty. Zero. Po stronie wroga, zniszczone infrastrukturę, całkowita dezintegracja systemów obronnych. Przeciwnik odpowiada. Zaczynają wysyłać sygnały pokoju. Daria uśmiechnęła się krótko. Za późno. Podeszła do konsoli i aktywowała tryb dowództwa globalnego. Tu Daria Szymańska. Do wszystkich jednostek operacyjnych aktywujemy protokół dziewiątą. Wyprowadzić cienie z mroku. Na setkach planet, w tysiącach ukrytych punktów, ludzie przestali się ukrywać. Wyszli. W milczeniu. Nie potrzebowali słów. Nie potrzebowali propagandy. Światła gasły wszędzie tam, gdzie dotarli. Zostawała po nich tylko cisza. I pamięć o tym, że kiedyś ktoś zapomniał, jak wygląda gniew człowieka.
Rada Galaktyczna zebrała się po raz pierwszy od tygodni. Nie było już żartów, uśmiechów ani niedbałych spojrzeń. Zniknęły kurtuazyjne przemowy. W sali panowała atmosfera ciężka jak ołów. Wszystkie oczy skierowane były na centralny hologram, który pulsował błękitem, oznaczając aktywne połączenie. Obraz pojawił się nagle. Twarz Darii Szymańskiej. Tym razem bez zbroi. Ubrana w prosty, ciemny mundur, bez oznaczeń. Jej spojrzenie było spokojne, choć w oczach nadal tliła się ta sama iskra, którą galaktyka poznała i zaczęła się jej bać. Ale tym razem nie mówiła o zemście. Ludzkość nigdy nie chciała tej wojny, powiedziała. Ale przez lata ignorowano nasze głosy. Niszczono nasze osady. Porywano nasze dzieci. Obok niej pojawił się obraz chłopca z rysunkiem w ręku. Ten sam, którego twarz widziała Maja w raporcie Kamila. On nazywa się Olek. Odzyskaliśmy go. Żyje. Jest jednym z setek dzieci, które ocaliliśmy. W sali zapadła całkowita cisza. Zniszczyliśmy waszą infrastrukturę, ale nie odebraliśmy życia tym, którzy nie walczyli. Nie zbombardowaliśmy waszych miast. Nie spaliliśmy waszych planet. Ale mogliśmy. To ostatnie zdanie zawisło w powietrzu jak ostrze. Daria spojrzała gdzieś w bok, jakby szukała potwierdzenia. Obraz rozszerzył się, ukazując Kamila i Maję, stojących razem, obok ocalałych dzieci. Ich ręce były splecione. Nie jesteśmy potworami, powiedział Kamil. Jesteśmy ludźmi. Pamiętamy. I przebaczamy. Obraz zniknął. Rada nie miała słów. Ale wiedziała, że historia właśnie zmieniła swój bieg. Kilka miesięcy później, na odbudowanej kolonii Lira trzy, odbyła się pierwsza galaktyczna konferencja pokojowa, na której wszyscy członkowie Rady podpisali nowe porozumienie. Nie było długich mów. Była tylko cisza, w której zawarto więcej prawdy niż przez wszystkie lata kłamstw. Maja i Kamil stali na wzgórzu nad doliną, gdzie dzieci bawiły się wśród odtworzonego ogrodu. Słońce świeciło ciepło, a wiatr niósł śmiech. Myślisz, że to już naprawdę koniec? Zapytała Maja. Kamil spojrzał na nią z uśmiechem. Nie. To dopiero początek. Ale tym razem zaczynamy inaczej. Daria podeszła do nich z Olkiem trzymającym ją za rękę. Będzie potrzebował nauczycieli, powiedziała. I przyszłości. Dostanie jedno i drugie, odparła Maja. Trójka ludzi patrzyła na odbudowującą się kolonię. Na domy, które znów miały okna. Na drogi, które znów prowadziły do miejsc spotkań, nie ruin. Na dzieci, które znów rysowały. Ziemia nie błagała już o pokój. Ziemia go przyniosła. I nie było nic piękniejszego niż chwila, gdy przestały gasnąć światła, a w ich miejsce rozbłysły lampy nadziei.